A w dzisiejszym odcinku... Ty, jaki... Ty, pu, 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 pu. To są odpały, przecież to... Nie, nie mogę. Już mi się nie chce, autentycznie już mi się nie chce strzelać przez takiego psa.
Ła, ła. Ej, stary. Na drugą stronę przerzuca na stole.
Z zabierali mu żarcie, ja uważam, że mu żarcie zabierali w szkole, nie?
No, co łaska do diaska, no i sześćset złotych.
Dzielę. <laughs>
<laughs> Weź, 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 nie komentuj, nie komentuj, nie komentuj.
Nie, naprawdę miałeś lewą na...
Naprawdę.
Użył granatu! Report! Użył granatu! Nie mogę!
Przepraszam. Aj.
Nie! Nie!
I Dobra, dobra.
Nie! Dlaczego?
O, więc mówisz, że lubisz w...
To? <laughs> Co lubię?
Co? We Francji.
Dobra, widzowie, muszę wam to opowiedzieć, ale dzisiaj gramy bez granatów, więc dlatego wziąłem Karolka, który głównie zabija granatami na ten odcinek, tak?
Oho. No nie, no bez przesady, no nie głównie.
Utrudnić mu życie, utrudnić mu życie.
Ej, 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 ej.
Dobra, siedemdziesiąt procent fragów to są z granatów.
Pa, jaki ja mam łeb.
<laughs> Ja, ale ty wyglądasz, ale ty jesteś medykiem w ogóle, teraz zobaczyłem.
Jaki łeb. Ta medyk to jest kondon. Co on ma za łeb w ogóle?
<laughs> Pamiętaj, bez granat...
Dobra.
O, od razu Deagle?
Aj, o, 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 przepraszam, przepraszam. Nie, kupiłem granat.
O, wariacie.
Myślałem, że będziesz miał problem o wabik, a tu od razu deal.
Będę miał problem o wabik.
Normalnie walałby.
Potem po daszku.
Czek. Był, był czysto, ale da.
Jeden leży z K B D. Ty, jaki... Ty, pu, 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 pu. Jest góra, jakby co.
Przerotować.
K B D zszedł. Gdzie to nie wiem.
Chodź! Francja nie jest za mała na nas dwóch.
Chodź w ramiona.
Chwyć go mała w dłonie. Nie no! Ale który...
Ja.
A, bo on obiegł całą mapę.
Musiał przejść blisko. Albo nie, musiał przejść blisko.
Nie, on przy...
Ja bym słyszał.
Mi się wydaje, że przez okno.
Wiesz, ja bym słyszał.
Aha.
Okno bym słyszał, że spadł, bo to słychać, nie?
Nie no. Czekam na chłopa sześć lat jak na rybach na branie.
Pamiętaj, bez granatów, majster.
Nie, no proszę cię, no.
Bez granatu, ale możesz gwoździarkę grać, ty się nie denerwuj.
A... No a co mi po tym, jak ja sobie walę sześćdziesiąt z granatu, że... O, oj, dobra, dobra, nieważne. Ten ma maka. Je, jest tu jeden góra, no. Musisz, Jawaan, musisz. Co ja mam tak cicho? Thunderstrigę. Ale dał!
Dobra, G T R leży. O kurde.
Jo.
O, użył granatów. Dzień dobry, Peczko.
Ale I'm!
Hello, Peczko.
Ale I'm!
I gdzie jesteś?
Jo.
<laughs> Jaki leszcz! Nie mogę, ty.
E, e.
Fajurka taka, faju... E, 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 e.
Żartowałem, żartowałem. To chociaż flesza.
Nie ma flesza, nie ma... O, mam dużego. <laughs> Ja pier... Aha! Nie, dobra, G T R jest odpałem. Jest na tym, z tamtej strony, no.
Też mi się tak wydaje.
G T R jest odpałem.
O, o, o. Free Fire głowa.
trzysta trzydzieści osiem godzin w C S-ie, dobra, widzowie. Challenge accept. <laughs> Haha, nie mogę, jak można być taką bułą, powiedz mi.
Powiem ci,
Satan, no nie mogę, ty no flec.
jak widzę, co strzelają, to mi się szykuje zero.
On jest odpałem, on jest odpałem. Dlatego mi wczoraj w pistoletówce tak zasadził.
Nie no. Ej, no nie no, chłop mnie wycze. Kto tak gra?
E, cheaterzy.
Były.
Co to jest? Ja walę w niego, prosto w niego!
Nie no, on ma jeża...
G T R jest odpałem, G T R jest odpałem.
Y... Jeż... On ma jeżoruska na awatarze.
sto procent.
Dobra, dawaj A W P.
Przecież to widać, to widać, że gościu jest takim odpałem.
Masuj baby bułę.
trzysta trzydzieści osiem godzin w C S-ie, no nie wierzę w to. I w War Thunderze pięćdziesiąt, no widzowie. No i patrz.
Nie no.
Mówię ci, on jest odpałem.
Y, ja chcę tylko powiedzieć, że chłop nawet na niczym nie stał. Stał w powietrzu. Dwóch tam.
Ja.
Ej, chłop nie, nie no musiałbyś powa, nie da się powa, bo nie ma demka, nie?
Minus osiemdziesiąt osiem.
Chłop, ja wcelowany wychodzę, a on stoi tak dwadzieścia centymetrów z lewej w powietrzu.
Ej.
Tam nic nie było.
<laughs>
Po głowie, idzie od lewej, tam za B S-em.
Patrz, będzie wcelowany we mnie.
Baby bułę, o.
To są odpały, przecież to... Nie, nie, nie mogę, <laughs> nie mogę.
<laughs> Czy i nie mam asysty, bo się zabił.
Przecież to są...
No przecież oni mi na złość robią, nie?
Nie mogę, nie mogę.
Poczekaj, co?
Przecież to jest W H na sto procent.
Nie, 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 dobra.
No nie mogę, daję sobie łapę uciąć.
Którą?
Ne, ne, ne. Ramiona w pychu toną. Patrz, Nate, perf Nate, okej, fajnie. Wejdę do okna, nigdy w oknie nie staliśmy.
Jeden.
Nice. Leży.
Nie ma zero siedem!
Leży jeden z K B D.
Siabadabadu, czekam plecy chwilę.
Jest z prawej.
Nie! Nie!
<laughs> Widzowie, przecież...
Ihohohoho! No nie, no aha.
Nie, nie, no przecież to jest...
Mogę już te granaty?
Nie mogę. Nie, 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 jeszcze nie. Akurat patrz, taki, taki kurde odpał, akurat jak my mamy taki challenge fajny pod Karolka.
Jeszcze jeden, ale nie no, standard idzie, schody. Oj, oj, po głowie.
Patrz jaki śmieć, nie mogę, nie mogę, ryja mu strzeliłem.
Był po głowie.
You are so bad.
Powiem tak, powiem tak, jakbym grał granaty, to by było i tak siedem jeden.
Ja.
Nie no, pozwól mi te granaty, no. Nie no, Jawaan, błagam, jesteś.
Nie, nie.
Ja myślałem, że cię nie ma.
Nie, jestem, jestem, ale ja po prostu nie mogę, bo mnie to f***a. Już nie mogę inaczej <laughs> tego nazwać. Jak mnie jakiś Rusek obszczany, obszczymur Rusjan.
Dobra, dobra, dobra.
No, ty dopiero teraz dobra, przecież on wie wszystko.
Dobra.
On wie, w której, w której dzielnicy ja się urodziłem, rozumiesz?
A w który? Nie, nie mów.
<laughs> Łobrzych, Łobrzych.
Ej, czemu ty awatar zmieniłeś? Ej, wczoraj jest, jak już tak mogę ci przerwać, chociaż nie chcę.
Bo tak mi się...
Dawaj!
Patrz jaki śmieciur.
Yy, wchodzę sobie na serwer uproszczony, ja patrzę, a tam krowa kręci wymionami i mówię, no nie może być.
No.
Iwan se uproszczonego ciacha?
Javelin?
A to nie byłeś ty!
Nie mogę, k***a, już mi się nie chce, autentycznie już mi się nie chce strzelać przez takiego psa.
Ła, ła. Ej, stary, dobra, ale jedną rundę ugraliśmy na odpałów i to tak ofensywnych, bez granatów.
No weź te sprzedaj, w dupę jeża. Szczerze, te granaty już mnie nie interesują, jak my na takich fleciurów trafiamy. Leci report, wspomaganie pola widzenia, wspomaganie pola widzenia.
No dobrze, face it na odpały.
Ja nie wiem, czy ci potrzebny jest Overwatch, stary, ale mnie po prostu ciekawi to, jak oni bardzo są wcelowani.
I, i nie wiem, nie, nie jestem w stanie dać ci nawet podpowiedzi.
Nie, dobra. Na koniec, ofensywne, jak ja to przez to spadnę. Niech ci, <laughs> niech ci alternator. Nie, mi...
Czy to jest jakiś Przegryw j***ny.
O, tatusiu, tatusiu, proszę cię.
Stary mu chleb z masłem i cukrem na drugą stronę przerzuca na stole.
Z- zabierali mu żarcie. Ja uważam, że mu żarcie zabierali w szkole, nie? G T R user.
Nie wiem, nie, nie, dawaj, nie, no dawaj, odpalaj od razu, tylko nie ci sami, błagam.
Dobra, dobra. No, widzowie, ja uważam, że chyba tego Overwatcha nie trzeba robić, bo po prostu tak być odpalonym, no to wiecie, wiecie o co chodzi. Są sto procent odpały.
Bo potem w komentarzach, e, bo wy płaczecie, coś tam. Ja nie płaczę, k***a, zawiało mi rogówkę, rozumiesz?
Tak. <laughs>
To nie jest, to nie jest płacz, pocą mi się rzęsy, rozumiesz?
Nie. To jest lament świętokrzyski. Ja pier...
Ja mówię o Hipolicie.
Po kolędzie chodzi.
Trzyma wizytę na zachrystii.
Po kolędzie chodzi, no.
Co ty gadasz? I co tam u niego bierze hara, w sensie narkotyka?
<laughs> Dziele.
No, co łaska do diaska, no i sześćset złotych.
<laughs> Trzeba tępić tamtego G T R-a, śmiecia, widzowie.
<laughs> G T, ja mówię cały czas o G T R, no przecież oczywiste, nie?
No, tępić G T R-a.
Nie no, ja nie mogę, ja muszę zmienić tego skina, ja wyglądam jak dolony Optimus Prime, jak jakiś Transformers.
<laughs> Jezus. <laughs> Jezus.
Kto to jest? Ciągnąć.
Dobra, Vertigo, nie, jak my trafimy znowu na G T R-a, to ja się, nie wiem, idę do Mercedesa, what?
A słyszałeś nowego newsa, nie? Że mają wprowadzić skiny do granatów.
Jakiego? Serio? Ale to tak serio? Ja już widziałem to dawno temu, że takie coś ten kombinowali.
Nie, k***a, nie. <laughs> Czaisz?
Nie, ale to tak serio?
Rzucasz na przykład bananem. Nie, no nie, no żartowałem.
Ale do, przecież buty w Fortnite są, człowieku, ja już bym się wszystkiego spodziewał.
Ale w Fortnite. A Gaben, y, chudy pan, mówił, że ten, że nie ma szans. Mm-mm, oni nie zrobią Valoranta.
Tak? Tak mówił?
Ej, a jeszcze mam pytanie.
Zoba- zobaczymy, jak się siano przestanie zgadzać.
A, a ja mam pytanie, a jak podniosę granat po kimś, to mogę?
Nie, teraz masz opcję wyrzucania, widzisz? Dobrze, bo kiedyś opcji w C S-ie wyrzucania granatów nie było. A i tak się żyło. No to zaśpie- zaśpiewaj mi coś. Wyjdź go na łaponie. Możesz wycofać.
Dwóch tam.
Uważaj, jestem. O.
Jadą, jadą, obici. Standard, dwóch standard. Daj mu!
A drugi tam! Myślałem, że za cementem.
Daj mu!
Miałem wrażenie, że jest za cementem.
Mm. Ej, ja nie wiem, my, no proszę cię, mogę chociaż tego, nie wiem, no zapalającego?
Nie, nie, nine, nine Stefan.
No trudność trzy gwiazdki ma. Ja, nine Stefan, ty.
Stary, zaskoczę ich na dole.
Dobra, są. O, maki.
Uważaj, biorę ich z zaskoczenia.
To. O nie, no.
O nie! Zostawiłeś mnie!
Da, i...
Zostawiłeś mnie z pompą!
Nie chciałem. Ja, Stefan.
Nie!
Jaki łeb.
Złapał mnie! Jaki śmieć! A ja z tą nową, stary, gram.
Dobra, dobra.
No ja pierdzielę, no.
Dobra runda.
<laughs> Ja. Nie, ej, szczerze? Jakby ze mnie życie wyszło przez tamten mecz. Nie mogę. Jestem tak zdenerwowany cały czas. Nie mogę wyrzucić tego z głowy. Dobra, dawaj tym gwoździarką coś postrzelaj, stary.
Czekaj, może... No dobra, dobra, dobra. Tylko oni teraz A K, nie?
Oni już wcześniej. Mit, mit.
Śmieci. Mówię, nie graj granatów. Nie, oni już mi dają do mnie.
Patrz tam sobie jeszcze.
Ale masuj baby bułę.
Masuję. Ty, no tam jest. Ty, no tutaj nic nie widzę. Nie widzę.
Ram pam pam.
Tu się... Jest. Kur! Graxi, Flaxi, gówno, kibel, gówno. Jest jeszcze, strzel mu wymiono.
O nie, o nie.
Jest lewo.
Gdzie jest paka?
Jest. Za tobą, ty, majster! Ej, ty masz...
Co?
Gdzie ty masz słuchawki?
Czekaj, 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 bo tu się coś...
Zobacz, czy ty nie masz na odwrót słuchawek. No tutaj, normalnie. Ja słyszałem to.
Dobra, lewa na prawą.
Naprawdę?
Weź, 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 nie komentuj, nie komentuj, nie komentuj.
Nie, naprawdę miałeś lewą na pra...
Naprawdę, naprawdę. Bo ja mam... <laughs> Ja, ja mam kompa, ja mam kompa, <laughs> ja mam kompa z innej strony.
Jakie jaja! Ja nie wierzę.
<laughs> I musiałem, żeby mi kabel było wygodny, wiesz?
Nie, nie zrobiłeś tego. Dobra, od mida.
Być go mała.
Z mida, z mida. No jak on ginie, ginie? Jest tam, minus, on jest lowem, stary. Ma z dziesięć H P. No nie wiem, co się dzieje w ogóle, widzowie. Chyba ten kur... Sweter, swetu. On jest lowem, ale był tam na dole, na rampie. Jest, jest tu. Użył granatu! Report! Użył granatu! Nie mogę!
Przepraszam.
Nie mogę!
Prze... Ej, nie, przepraszam.
Widzowie! Widzowie! Reportujemy Karolka!
Jaki śmieć ze mnie, kurwa.
Report Karolek! Dobra, przynajmniej teraz coś dropnij, dropnij coś.
Ale ej, ale ja go podniosłem. No chyba nie to ty.
Jak oszukał! Jak oszukał! Nie wierzę w to!
Ej, nie, że oszukałem. Dobra, nie, faktycznie była taka zasada, że mówiłeś, że nawet jak podniesiesz, to się nie zesraj, ale nie używaj.
Oszukał! Oszukał! <laughs> Ja...
Przepraszam, przyznaję.
Oszukał! Oszukał! Jaki ciulas, dziadygi.
Ale wstyd, chwyć go ma... Oj, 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 no tak, no, no tak.
No Graxi...
Czy normalne to jest, że chłop na piksel wystaje i mi wali łeb? Normalne.
No Graxi tak gra.
Czy ja jestem taki słaby? Nikt nie pytał.
Nie. dziewięćdziesiąt pięć, nie obrażaj się.
O, już po japońsku. Nie dziewięćdziesiąt pięć, poczekam.
Ej, dobra. No to, to camping. Słyszałeś kiedyś o kempingu?
Camping.
Czy byłem?
Ta, byłeś na kempingu? B, b, co ty gadasz? Jak było?
Średnio, bo burza była akurat.
Byłeś w namiocie czy w camping?
W namiocie, a kemping był obok.
A, czyli pojechałeś na camping, ale survival w namiocie.
Tak, dokładnie. I co, oni coś podjeżdżają?
Aha, bo mi...
To oni grają tero, a nie ja.
Aha, bo tam nie można plantować na ten.
Aha.
Co? Co? Dobra, to był ten obity.
No to fuck you. A gdzie drugi?
Już możesz mieć plecy od lewej.
A, no może być wszędzie tak naprawdę, nie?
Dawaj go. No, no widzie, widzia, tak, tak, tak.
Nie, nie widziałem go. Widziałeś go? Ja go nie widziałem. Nie widziałem go.
Źle.
Kurde! Nie mogę!
O, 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 jaka kultura ze mną, jaka kultura, kurde.
Co się dzieje? No bez kitu, kurde, kurde.
U.
Dobra, puszuję im teraz tego mida teraz. Nie można tak podjeżdżać mida, tak o.
A wiedziałeś, że Mariah Carey w swojej świątecznej piosence przeklina? Po polsku tam jest I just want you for... O, dobra, nieważne. Tam jest I just want you for my own.
Nie no, Graxi tapuje. Graxi tapuje cię cały czas, stary. Słyszę tylko jeden strzał zawsze i dostajesz łeb.
No, <laughs> no to, to są tapy. Oklejony nawi.
Graxi to tapmeister.
Przecież jak ty to przegrasz.
Aha. No to nieźle, niezłe dupa pieprzyć. Vertigo jest przesrane pod tym względem, że...
Sprawdź tego boosta, no. A za pięćdziesiąt jeden jest, za pięćdziesiąt jeden.
Gdzie on kur jest? No nie wierzę, co za kempingi.
Aj! Aj! siedemdziesiąt dwa.
Nie mogę, Grexi, ty maciarzu, jeśli jesteś cheaterem, odezwij się.
<laughs>
Nie mogę, po prostu nie mogę, nie wytrzymuję psychicznie w tej grze pieprzonej. Najgorszy challenge w życiu, bez granatów. Jak można grać, kto gra bez granatów?
Cheaterzy to cheaterzy, nie? Ale teraz to jest pląsawica zwyczajna. Fatalnie gramy. Dysfunkcyjnie.
Fuck you. U mnie nic nie było. Już więcej.
Na midu.
Przynajmniej na razie. U ciebie.
Midu.
Nice! Nice dziewięćdziesiąt pięć!
Jest. Puzon mówi, że ten auk jest O P. On ma rozrzut jak rozrzutnik gnoju w tym.
Ma, ale jest przybliżeniem, no to jest gówno takie, wiesz. To jest dla cheaterów.
No gówno, gówno.
Jezu, granaty kupiłem! Ja pierdzielę!
Cofaj.
Ja pierdzielę, ale bym się, ale bym się zasrał.
O, ja też mogę? No.
Ale bym się za-, zastałbym się.
Jadą, dojazd. O Jezu.
Oj, dupa, ki, dupa kibel gówno, nie mogę.
Jadą, dwóch, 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 standard.
Dobra, to klepiemy się.
Dawaj.
Hrubieszów. Fuck you! Nie no, Graxi coś tam gra, albo kurwa jest o**bany znowu. Nie, poczekaj, bo mnie tu Graxi, o, e, prywatny, super. Świetnie. Czyżby kolejny, widzowie? Po, o, ocencie sami. Graxi jak na razie tylko raz we mnie nie był wcelowany.
No co, Kevlar i granaty, żartuję. No Kevlar.
Tak, gra... chciałbyś.
Chodź midu, midu, dziewięćdziesiąt pięć, midu.
Midu nic słychu. Pieprzony Grej. Wiesz co, ja słyszałem ich obu rampę. A.
Nie, no nie, nie, nie uwierzę.
Dobra, kolejny one tap.
Nie uwierzę, nie uwierzę.
Ma wspomaganie celowania.
Pomaganie srania.
Ja znajdę tego drugiego? No k***wa i on mnie znalazł, no nie mogę!
I to jedna pestka, to był jeden strzał.
Ale wiesz, o co chodzi? On mnie zawsze znajduje, jak nie patrzę. Patrzę na jego ziomka akurat. I kto patrzy w te same miejsce, gdy twój ziomek patrzy, rozumiesz to?
Nie.
Wziąłem granaty.
To było...
Ziomek tam jego patrzy, a on...
Oj, przepraszam. Zapomniałem, że tu mo można ranić się w członka.
<laughs> Ja. A on patrzy w te same miejsce, stary. No kto tak robi w tej pieprzonej grze? Jak możesz nie ufać koledze?
O!
Nice. Nejda dostałem, czternaście H P mam. Jak można nie ufać koledze?
Ej, podniosłem granat. No trudno, już sam. Ja go nie rzucałem.
Jaki oszust, ty jesteś kłamca!
To nie byłem ja! To nie byłem ja.
Perfidna kłamca jesteś. Dobra, ej, jest, góra.
Ej, co to za reload?
Dobra, musi mieć loa. Nice! dziewięćdziesiąt pięć, bardzo mi się podobasz. Ja pierdzielę. No nie, no oni są oszukistami na pewno.
Ej, dwa granaty to i tak jest dobrze, chłopie, ja jestem, ja się urodziłem zamiast z mlekiem, to ze smokiem pod pachą, stary, i z flashem w ręku.
Renesansu. <laughs>
No i patrz, i dalej mam granat, no co to ma być? Nic nie brałem.
O, dobry rzut, dobry rzut.
Gdzie to wybuchnie? Czekaj, ja sobie tylko zobaczę.
No, chill, patrz.
Czemu to nie wybuchło na dole? Albo to jeszcze leci. Idę, Jawanajfu.
I oni w ogóle mida, mida odpuszczają, co?
Ej, oni mają loa, loa mają.
Idę od C T. Jest C T, k***wa, ja mój refleks to jest jak dziewięćdziesiąt pięć, zabierz mnie tego z challenge'u, proszę cię.
Ale szachy, czarodzieje?
Ja gram takie obsysam. Czemu ja obsysam, widzowie? Jeszcze cheater, no bo ten cheater.
Co grasz? Obsysa?
Obsysam. Przez cheatera wszystko. Ma już Gal- Galila. Ja pierdzielę, nie mogę, po prostu nie wytrzymuję psychic. Nice, jeszcze drugi. Ja właśnie nie wiem, czego tu nie słyszałeś. A, bo koniec rundy. Aha.
Ta, czas. No i nie wiem.
No i nie wiem.
Czekaj, czekaj. Graj gwoździarę. Albo daj gwoździarę.
Woziarę mówisz?
Daj, daj gwoździarę, daj gwoździarę.
Nie, no, no dobra.
Do końca! Do końca!
No dobra, jak prosisz. Ja pier... Dudli, kudli, budli. Dlaczego ja tak ginę?
Po jakiemu to? Co to za slang boys?
Jest. No co on wali? Nie wiem, on ma, nie ma, nie ma loa na pewno. Drugi jest z lewej tam dalej. Uważaj, jest tam dalej.
Nie ma, plantuję. Aaaa! Jawanajfu, dawaj, Jawanajfu. Nie no, dobrze to rozegrali.
Ja go sobie obejdę.
Albo Graxy jest bany już.
Nie no jak...
Nie! Nie!
I Dobra, dobra, Iwan, wiesz, że, wie, <laughs> wiesz, że ja byłem kulturalny, wszystko ma swoje, ale p***dol się za to.
Nie! Dlaczego? Nie! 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 Ja! Ja!
Co to było?
Ja chciałem mu nóż bić, przepraszam, to jest silniejsze często ode mnie.
Kurwa. Budź Hipolita, budź Hipolita, niech cię wyspowiada, niech cię wyspowiada, bo to jest...
Ślepy bohater! Ty jesteś ślepy bohater! Ja... I spadłeś, i spadłeś. Ja...
To się nadaje do tarcia chrzanu, naprawdę, coś ty, ze, coś ty od...
Ja... O mój Boże, to wszystko przez cheaterów, a ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i siema!
No. <laughs> Ja.